Dzień dobry, Maciej Dobrowolski. Boże, jakie gorąco. Mam nadzieję, że u Państwa też gorąco w samo południe. U nas w studiu chłodniej, bo mamy klimatyzację i tym, którzy nie mają, serdecznie z moim gościem współczujemy. A współczujący razem ze mną jest dzisiaj Błażej Buńkowski, starosta moniecki. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Witam serdecznie.
Współczuje pan tym, którzy nie mają klimatyzacji, czy jak jedzie pan samochodem i widzi pan tych, co mają otwarte szyby, czyli klimy nie mają i robi pan zyg, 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 zyg?
Niekoniecznie. Wydaje mi się, że otwarte okna pozwalają też innym usłyszeć muzykę, którą słuchają na przykład słuchacze Radia Jard.
Czyli zimny łokieć albo tygrysi pazur, tak? Jak to się nazywa to na górze, tam górze palec?
Tygrysiego, tygrysiego pazura na pewno nie, nie znałem, ale zimny łokieć jak najbardziej.
Pazur.
Jak najbardziej.
O, czyli jedzie pan, jardu pan słucha i zimny łokieć.
Zgadza się.
Jezu Chryste. Miło poznać takiego człowieka na żywo.
Cieszę się, że mogłem tutaj dotrzeć.
A my tak śmiechem, śmiechem, ale panie starosto, muszę panu powiedzieć, czy ktoś panu kiedyś to mówił, może już, że ma pan radiowy głos?
Nie jest pan pierwszą osobą, która mi to mówi. Miałem też okazję odbywać praktyki studenckie kiedyś w Polskim Radio i osoba, która była odpowiedzialna za studentów, kiedy rozmawiałem z nią przez telefon, od razu właśnie powiedziała, że szkoda, że nie zdecydowałem się na kurs radiowy, tak, żeby, żeby tym swoim głosem gdzieś jednak zaistnieć.
Czy kartę mikrofonową panu proponowała?
Tak, tylko wtedy biedny student z Moniek, no nie było mnie stać na to, żeby tak zainwestować.
Ale studiował pan w Toruniu?
Tak, studiowałem w Toruniu.
I, i to w Toruniu panu powiedzieli?
No nie, właśnie. Jakoś tak zawsze lubiłem sobie gdzieś e, trochę zboczyć z takiej e, łatwej drogi. Studiowałem w Toruniu jako e, student nauk politycznych, czyli jestem z wykształcenia politologiem na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika, natomiast na praktyki studenckie wybrałem się do Warszawy, do Polskiego Radia i tam te odbywałem.
Na Myśliwieckiej czy na Alei?
Na Myśliwieckiej.
Trójka.
Tak.
Myśliwiecka trzysta pięćdziesiąt siedem, radio dla ciebie. A, przepraszam bardzo, no widzi pan, wszedł pan w mój temat, a ja muszę wejść w pański temat, panie starosto, bo jest pan starostą, wybrał pan te, ten, to lżejsze życie jednak.
Oj, nie wiem, oj nie wiem, chyba nie do końca bym się zgodził, że jest to lżejsze życie. E, może z boku tak to wygląda, natomiast codzienna praca, codzienne obowiązki, e, codzienny trud pozyskiwania środków, ale też i kwestia decyzyjności, podejmowania różnych, czasami łatwiejszych, czasami trudniejszych decyzji, no sprawia, że to wcale nie jest takie e, hop-siup i na pewno wymaga dużej cierpliwości, na pewno wymaga bardzo dużego zaangażowania i zrozumienia ze strony rodziny, bo tutaj ten nienormowany czas pracy też zmusza nas do tego, żebyśmy co chwilę gdzieś albo wyjeżdżali, albo e, zmieniali e, miejsca. Bardzo często są to przyjemne rzeczy e, na pierwszy rzut oka, czyli jakieś spotkania właśnie e, z, w mniejszych miejscowościach, e, uroczystości różnego rodzaju, no ale to wymaga na pewno poświęcenia czasu i, i na pewno tutaj wielkie ukłony w kierunku mojej żony, dzieciaków, bo tutaj od czterech lat można powiedzieć pełen zakres cierpliwości, zrozumienia i wsparcia w wykonywaniu tej pracy.
Czyli wtedy, kiedy pan startował, miał pan około trzydzieści, trzydziestkę szóstkę na karku.
trzydzieści pięć.
Skończone. W marcu skończył pan czterdziestkę.
trzydzieści pięć lat. Tak.
Czuje pan się nadal młodo, czy już jednak ciąży panu i wiek, i, i tyle obowiązków?
Wie pan co, wie pan co, powiem tak, że w życiu każdego mężczyzny najtrudniejszych jest pierwsze czterdzieści lat dzieciństwa, potem już jakoś leci, więc wydaje mi się, wydaje mi się, że teraz, teraz już może być tylko łatwiej.
Tak, też tak słyszałem. No to cóż, w zasadzie na tym moglibyśmy już naszą rozmowę zakończyć, ale byłoby głupio tak po jakichś pięciu, sześciu minutach, a jeszcze z kilkanaście minut przed nami.
No, zgadza się.
Panie starosto, zupełnie poważnie podchodząc do życia, jest pan bardzo pozytywnym człowiekiem. Tak, taka, taka dosyć fajna yy, emanuje od pana energia.
Dziękuję.
Zaraża pan ludzi tą energią? Czuje pan to?
Staram się, staram się. Naprawdę w życiu ważne jest to, żeby się uśmiechać. Uśmiechać się do ludzi, bo uśmiech nic, nic nas nie kosztuje, natomiast sprawia, że otoczenie od razu zaczyna nas postrzegać w zupełnie inny sposób. Zupełnie inaczej reagują na człowieka uśmiechniętego niż na nachmulonego. Jest piękna pogoda, jesteśmy zdrowi, wydaje się, że wszystko jest dookoła w porządku, więc po co mielibyśmy się smucić i po co mielibyśmy się trapić? A jeszcze jestem świeżo po urlopie, po wyjeździe właśnie z, z rodziną, więc...
No widzę, że zjarany na machoń.
Ale, ale to już wcześniej, to już wcześniej. Ja lubię słońce, słońce lubi mnie i tak jakoś samo wychodzi, natomiast e, w czasy spędzaliśmy teraz e, przez dziewięć dni z żoną i z dzieciakami w Bieszczadach. Tam mieliśmy fajną pogodę na, na spacery, czyli takie delikatne to ochłodzenie, natomiast to było idealne do tego, żeby można było sobie naładować baterię, więc staram się tak cały czas podchodzić do życia.
Do małżonki, jeśli pan pozwoli, do dzieci, dwójki dzieci jeszcze wrócimy. Natomiast chciałbym, żebym nie zapomniał, bo w moim wieku można już zapomnieć, za parę lat pan w nim będzie, też pan będzie już zapominał. W związku z tym, mając na uwadze to, co powiedziałem, to ja o czym miałem się spytać? Żart, żart, to był taki drobny żarcik dla rozluźnienia atmosfery. Oto pierwsze forum Kół Gospodyń Wiejskich. To bardzo ciekawa inicjatywa. Notabene koła gospodyń wiejskich w tej chwili mają absolutnie swój renesans. One od kilku lat ożyły, odżyły.
Tak. Jesteśmy niesamowicie dumni z tego, że możemy zaprezentować nasze koła gospodyń wiejskich, że jako powiat moniecki koniec tego lata będzie właśnie pod znakiem kół gospodyń wiejskich. Pierwsze forum kół gospodyń wiejskich dwudziestego sierpnia w Mońkach, w centrum miasta. Mońki nie mają swojego rynku, ale starostwo powiatowe od kilku lat, jeżeli organizuje imprezę, stara się je wyprowadzić właśnie do centrum. Zamknąć na jeden dzień ulicę i sprawić, że mieszkańcy naszego powiatu, czy też samych Moniek, poczuli, że mają namiastkę rynku, mają namiastkę jakiegoś takiego miejsca, w którym wystawią się różnego rodzaju wystawcy, będzie można kupić coś ciekawego, będzie można skosztować fajnych, dobrych rzeczy. Jest to nasze drugie podejście do tego pierwszego forum. Wcześniejsze zostało pokrzyżowane niestety przez COVID i obostrzenia pandemiczne. Tam mieliśmy pozyskane środki zewnętrzne i baliśmy się o realizację wskaźników. W tym roku już pandemii nie mamy, więc nic nie stało na przeszkodzie, żeby znowu zaaplikować o środki. Dostaliśmy z Krajowej Sieci Obszarów Wiejskich pieniądze na zorganizowanie forum kół gospodyń wiejskich od godziny dwunastej trzydzieści. Panie z kół gospodyń wiejskich, będzie ich dziesięć, będą wystawione właśnie w centrum naszego miasta. Będzie można pokosztować, popróbować ich świetnych produktów. Będzie można zobaczyć, jak świetnie solidaryzują się i jak fajnie spajają te lokalne społeczności w tych małych miejscowościach. Tutaj słusznie pan zauważył, że ten renesans kół gospodyń wiejskich jest naprawdę zauważalny. Dzięki nim te nasze festyny, które odbywają się w regionie, są kolorowe, są smaczne, są tradycyjne, więc naprawdę każdy może znaleźć coś dla siebie. I tutaj naprawdę budujące jest to, że oprócz już tych kół gospodyń wiejskich, które powstały dużo wcześniej, widzę, że pojawiają się nowe na naszym terenie i one też będą mogły powiedzieć, debiuto- będą mogły debiutować na, na tym pierwszym forum kół gospodyń wiejskich.
Czyli zgłosiło się dziesięć, a ja przypomnę, że rozmawiamy o czymś, co nazywa, co nazywa się pierwszym forum kół gospodyń wiejskich powiatu monieckiego.
Zgadza się.
W niedzielę, w tę niedzielę.
W tę niedzielę, dwudziestego sierpnia w centrum miasta zaczynamy od dwunastej trzydzieści. Natomiast tutaj o dwunastej trzydzieści panie już będą wystawione, natomiast my też jako powiat chcieliśmy zadbać o to, żeby mogły się trochę poduczyć i, i podszkolić. Będą miały one panele dotyczące e, podatków, będą miały, e, dotycz- będą miały panel dotyczący jakości e, żywienia, e, sprzedawania e, tego, e, tego jedzenia, więc tutaj będą na pewno bogatsze wiedzę. I tutaj od godziny szesnastej nastąpi prezentacja kół gospodyń wiejskich, one wyjdą na scenę, a od godziny siedemnastej już w ramach podziękowania dla wspaniałych pań z kół gospodyń wiejskich zaplanowaliśmy imprezę, czyli kolejne płynne przejście do drugiego wydarzenia, które będzie miało tego samego, tego samego dnia. Tutaj może to być troszeczkę skomplikowane, natomiast kwestia polega na tym, że finansowanie jednego przedsięwzięcia nie może krzyżować się z finansowaniem drugiego przedsięwzięcia, więc Więc zamykamy o godzinie szesnastej ten oficjalny panel w pierwszego forum kół gospodyń wiejskich i przechodzimy płynnie w przedsiębiorcze kobiety, bo takie te panie są.
No takie są przepisy. A przedsiębiorcze kobiety to szczególnie są przedsiębiorcze w powiecie monieckim?
Tak, są zdecydowanie przedsiębiorcze kobiety, ale wszyscy mieszkańcy powiatu monieckiego są naprawdę przedsiębiorczy i to jest niezwykle pozytywny aspekt. I tutaj możemy popatrzeć w kierunku tego, z czego kiedyś Mońki słynęły, czyli tej migracji do Stanów Zjednoczonych. Może już nie Stany Zjednoczone.
Ta bieda, która była w Mońkach, teraz się troszeczkę, to tak jak z Podhalem, prawda? Ten biedne Podhale dzięki temu, że kiedyś ludzie wyemigrowali, nie bali się tego, szukali za chlebem, pojechali, to teraz te pieniądze inwestują?
Mhm. Tak, były inwestowane i to było widać bardzo mocno w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Teraz może już Stany Zjednoczone nie są tym kierunkiem docelowym, takim typowym dla mieszkańców powiatu monieckiego.
Ale przetarli, to były Stany na początku. To była Łomża, było Podhale, a potem gdzie, a potem gdzie jeździli w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych?
W siedemdziesiątych i osiemdziesiątych mieszkańcy powiatu monieckiego? No Stany Zjednoczone. No, oczywiście, że Stany, tylko że to zaczęło się...
No Stany, no, Stany, no. Skąd jesteś? Z Łomży, skąd z Moniek, skąd? Z Nowego Targu.
No kiedyś, kiedyś zresztą mieszkańcy Moniek dzielą się na tych, którzy w Stanach byli, są albo będą, tak, albo mają na pewno rodzinę. No ja byłem dwukrotnie, tak, jako student i mogłem sobie tam popracować. Byłem w odwiedzinach u swojej cioci i tam też z Moniek, też z Moniek.
Też z Moniek.
I miałem to szczęście, że mieszkałem chyba na ostatniej jakiejś takiej ostoi polskości, czyli mieszkałem bezpośrednio na Belmont, Milwaukee, przy stacji Shella, tak zwana ściana płaczu. Tam miałem możliwość właśnie spędzania wakacji. Tam też byłem podbierany przez mojego kontraktora do pracy, więc tak naprawdę, naprawdę ciekawie, ciekawie wspominam. I samo, sama możliwość oglądania tej Polonii amerykańskiej, tak? Obcowanie z tym językiem Pol English, tak? Czyli basement, garbage, nie badruj mnie, byliśmy na boatach nad lake'iem, no to to po prostu, to, to był klasyk.
Czy look bez window, czy mój car stoi, nie? Coś takiego, tak.
Dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak. Tutaj no, historie, które jak miałem tam znajomych e, i koleżanka mówi, Blazek, ale jak ty wyjedziesz, to my będziemy za tobą misować. Mówię, no i co, co wy będziecie robić? No będziemy za tobą misować. I to było o tyle e, dla nas może wydawać się to dosyć e, zabawne, natomiast dla nich jest to czymś coś naturalne. Na tym polega właśnie ten proces socjalizacji e, i wchodzenia e, Polaków, czy też e, obcokrajowców w tą kulturę, czy Stanów Zjednoczonych, czy innego kraju, bo po prostu przywłaszczamy pewnego rodzaju rzeczy i to jest naturalny, naturalny syndrom, nie jest to śmieszne, dla nich to jest coś bardzo powszedniego i i to jest też taki ciekawy koloryt nasz, nasz lokalny.
Panie starosto z radiowym głosem, Błażej Buńkowski jest dzisiaj państwa gościem w programie W samo południe na kilka dni, na imprezie, która troszeczkę sabotuje naszą imprezę, bo my też w niedzielę mamy sielankę, co państwu przypominam, że mamy sielankę, ale to taka ta niedziela, jedna z ostatnich niedziel wakacyjnych, to jest dużo imprez w naszym regionie się dzieje, ale wróćmy do tej imprezy kół gospodyń wiejskich. E, e, tak pokrótce jeszcze. Te przedsiębiorcze kobiety, do nich wrócę.
Przedsiębiorcze kobiety to już będzie e, wydarzenie, można powiedzieć, muzyczne. O ile wcześniej e, wszyscy, którzy przyjadą do Moniek, będą mogli cieszyć się e, smakami e, przygotowanymi przez koła gospodyń wiejskich, tak od godziny szesnastej, czy też dokładnie od godziny siedemnastej, nie tylko będzie można dobrze zjeść, ale też się pobawić przy muzyce lekkiej, łatwej i przyjemnej. Bo zaplanowaliśmy nie lada atrakcje. Wystąpią cztery zespoły właśnie Disco Polo. Będzie Focus, będzie Impuls, będzie Junior oraz Forever. Więc e, wydaje mi się, że cztery godziny naprawdę dobrej, e, solidnej e, zabawy przy muzyce disco polo powinno zaspokoić apetyty wszystkich.
A lubi pan disco polo?
Lubię.
No jeżeli, jeżeli ktoś jeździ samochodem z otwartą szybą na lwi pazur albo zimny łokieć, to nie może być inaczej, panie starosto.
Ja jestem fanem w ogóle muzyki, tak? I tutaj można powiedzieć, że powiat moniecki też słynie z tego, że tak powoli, niepostrzeżenie stał się taką delikatną stolicą Podlasia, jeżeli chodzi o kwestie festiwali, bo mamy w Goniądzu na początku lipca festiwal Rok na Bagnie. Bardzo fajny, przyciągający olbrzymią ilość fanów tej muzyki. Ja osobiście też jestem fanem tej muzyki. Ja w ogóle uwielbiam muzykę, więc na przykład jakbym...
A co, że pogo?
E, też. Też.
Tych, którzy nie wiedzą, co to jest pogo, to od razu spieszę z wyjaśnieniem. Nie powiem tego państwu, bo to jest prawie że niecenzuralne, a na pewno krwiste. A, a, czyli lubi pan pogo?
Lubię pogo.
Tak się stukać ramionami, delikatnie mówiąc, nogami, ciałami.
E, Może, może kiedyś bardziej, teraz już mniej jest. Zresztą jestem bardzo dużym człowiekiem, więc bałbym się, że mógłbym komuś krzywdę zrobić, więc tutaj też to humanitarne podejście do drugiego człowieka sprawia, że już może mniej poguję, częściej macham głową w rytm tej muzyki, natomiast no trzy dni świetnej rockowej muzyki. W sierpniu mamy Tribalangę, również pod Goniądzem. Olbrzymi festiwal, który niepostrzeżenie w lesie rozrósł się. Ta już mówimy o muzyce elektronicznej, którą też bardzo lubię. Bardzo orientalne, bardzo takie etniczne dźwięki, muzyka elektroniczna, cztery, cztery sceny, które tam zostały przygotowane, też oddolna inicjatywa, bardzo zbliżona do białostockiego Up to Date'u i, i tutaj wchylę głowę dla organizatorów. No my jako powiat moniecki oczywiście tutaj no, Forum Kół Gospodyń Wiejskich, czyli coś zjadliwego dla, dla naszych mieszkańców, tak, no bo tutaj rozmawialiśmy o, o dwóch festiwalach z taką muzyką niekoniecznie e, popularną, e, która jest e, nie wiem, ma, ma wiele, wielu fanów, tak, wśród naszych, wśród naszych mieszkańców, natomiast no, dla tych osób, które lubią muzykę disco polo, tak, lubią się pobawić, e, lubią dobrą, e, dobrą zabawę, a z tym się kojarzy właśnie muzyka disco polo, właśnie przygotowaliśmy Przedsiębiorcze Kobiety.
Panie starosto, to tyle, jeśli chodzi o tą imprezę, która będzie miała miejsce w niedzielę. Natomiast ja chcę jeszcze wrócić do tego tematu, który przerwałem, czyli do pańskiej rodziny, bo mówi pan, że jest, zresztą to wiadome, to nie pan pierwszy, nie ostatni, że jest to bycie samorządowcem, bycie politykiem, to, to my często to łączymy, słusznie, niesłusznie. Jednak wymaga faktycznie wyrzeczeń. Niektórzy w ogóle wyrzekają się rodziny przynajmniej na dwanaście godzin na dobę, a pan na ile godzin się wyrzeka rodziny na dobę?
Nigdy. Nigdy. Nigdy nie wyrzekam się rodziny. Czasami, kiedy zdarzają się takie sytuacje, w których nie ma możliwości sprawowania opieki, tak, no bo czy, czy dziecko jest zaziębione, czy, czy jest zakatarzone, to biorę czasami je ze sobą po prostu do pracy, tak? I wtedy na przykład I wtedy na przykład sekretariat ma dużo lżej, bo na przykład wszystkie listy są już opieczętowane, książki adresowe są e, ostemplowane, więc naprawdę e, można powiedzieć, dzieciaki robią kawał dobrej roboty.
Do urzędu?
Zresztą syn mówi, że on chciałby pracować tak jak tata i kiedyś e, również może zostanie samorządowcem, aż widzę, że ma też dryk i pociąg do, do ludzi, e, jest bardzo otwarty i komunikatywny, więc wszystko, co, e, co robi w tym momencie tata, czyli ja, e, jest czujnie i bacznie obserwowane i może z czasem, kto wie.
No po prostu niektórzy by to powiedzieli, że wyssał z mlekiem ojca. To tak mniej więcej można powiedzieć.
Można tak powiedzieć. Można tak powiedzieć. No ja zostawałem starostą, to Kacper miał dwa miesiące.
To teraz ma pięć latek niecałe.
Pięć lat. Pięć lat właśnie. We wrześniu będzie kończyć pięć lat. No i tak się stało, że właśnie w związku z tą moją funkcją, czy też misją, czy też służbą, bo to w każdy sposób można tak to określić, no te pięć lat mi minęło nie wiadomo kiedy. Dziecko mi urosło i z takiego małego berbecia, który bardzo szybko musiał wrócić, może inaczej nawet nie wrócić, tak, ale poszedł pod opiekę niani, bo żona musiała wrócić do pracy, bo tam też prowadzi swoją własną działalność oświatową na terenie powiatu monieckiego. No i Kacper w dwa miesiące niania. Ojciec do roboty, mama do pracy i tak to wygląda.
A drugie już nie takie maleństwo?
Już nie takie maleństwo. Tola ma osiem lat, przecudowna, przesłodka, bardzo kreatywna dziewczynka z bardzo dużym zacięciem artystycznym. O ile Kacper właśnie do ludzi, tak Tola pierwszą rzeczą, którą nauczyła się manualnie obsługiwać, były nożyczki, a były jej potrzebne do tego, żeby robić kreacje dla lalek. I jako dwulet, dwulatek duże nożyczki, wycięte co chwilę jakieś papierki, serwetki, nie serwetki. No niesamowicie kreatywne dziecko, naprawdę. Ja wiem, że swoje dzieci zazwyczaj się gdzieś tam chwali, natomiast no serio, cudowne.
Panie starosto, to, to ja się cieszę, że się dzisiaj spotkaliśmy. Fajnie poznać takiego człowieka z pozytywnym zakręceniem jak pan. E, oby więcej takich ludzi w, w, w polityce, w samorządach. O wybory się nie pytam, bo już nie, nie będę pytał. Daj Boże, że na wiosnę będą. Tak szykuje się pan?
Tak, tak, w kwietniu.
Będzie pan startował?
No nie chcę, ale muszę.
Aha, rozumiem. No okej.
Nie, oczywiście, e, oczywiście, że, że będę kandydować. E, tutaj mamy swój e, lokalny, bezpartyjny komitet, e, B M N. Wydaje mi się, że to, co udało się zrobić w ciągu tych pięciu lat tej kadencji, rozpocząć te procesy inwestycyjne, e, miło byłoby zakończyć. Oczywiście e, jest to o tyle może trudniejsze, że do Rady Powiatu e, no, decydują mieszkańcy, tak, oddając głosy na poszczególnych kandydatów, natomiast potem już starostę e, wybierają poszczególni radni, tak, i tutaj jest kwestia e, związana z koalicją.
Tak jest.
Tu radni, z którymi w tym, w tym momencie współpracuję, są naprawdę świetni. To są, można powiedzieć, doświadczeni samorządowcy. Ja wchodząc do tej Rady Powiatu byłem debiutantem, tak? Wcześniej, poprzednią kadencję byłem radnym w Radzie Miejskiej w Mońkach. Potem właśnie wystartowałem do powiatu i to były moje pierwsze wybory do powiatu i tak się akurat złożyło, że no, ten kredyt zaufania od tych właśnie doświadczonych samorządowców, które otrzymałem wspólnie z wicestarostą, no, przesympatyczna kobieta, naprawdę świetnie nam się współpracuje, Joanna Kitlas, pozdrawiam, sprawiło, że naprawdę w tym, w tej kadencji rekordowe ilości środków udało nam się pozyskać na inwestycje. Wiele procesów w tym momencie trwa, część zostanie zakończona w przyszłej kadencji, natomiast chyba praktycznie każdy aspekt działalności powiatu, od ochrony zdrowia poprzez turystykę, drogi, edukację, został przez nas ruszony i, i w każdym temacie będzie się coś działo.
Mieliśmy mówić o jeszcze kilku takich konkretnych rzeczach, ale tak naprawdę o takim e, życiu żeśmy sobie pogadali, o tych pieniądzach, które poszły na termomodernizację szpitala, na służbę zdrowia, bardzo duże pieniądze w, w powiecie monieckim.
Mhm.
To zapraszam już dzisiaj na kolejne spotkanie, wtedy już będzie bardziej konkretnie, panie starosto.
Super, nie mogę się doczekać.
Wierzę. Błażej Buńkowski był dzisiaj państwa gościem i moim gościem, starosta moniecki. Pięknie dziękuję, panie starosto.
Pięknie dziękuję za zaproszenie, dziękuję za możliwość przedstawienia tego forum Kół Gospodyń Wiejskich. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do Moniek dwudziestego sierpnia. Zaczynamy od dwunastej trzydzieści, ale taka faktyczna impreza zacznie się już od godziny szesnastej. Widzimy się w Mońkach.